No jestem, jestem.
O, siemanko. Jak się nazywasz, <clears throat> skąd jesteś i jakie masz pytanko?
Siema, Olaf jestem, doczekałem się wreszcie.
Cześć, cześć.
<laughs> E, ja mam pytanie do Popka.
Siemanko.
No.
E, ja mam pytanie do Popka.
No jakie, <laughs> kurwa, gadaj.
Ale czekałem, czekałem aż powiesz śmiało walcz, coś w tym stylu.
Ta, ta, no wal, wal śmiało, nie?
Dobra, ja mam pytanie do Popka. Popuś król, by the way. E, ja mam pytanie. E, czy nawiązanie, e, czy nawiązanie Parke do Tupaka znaczy to, że postrzelisz go cztery razy w oktagonie?
<laughs> Jeżeli nie, przykładam Parkę na mu z, z muzyki na sport po prostu. Jak lubię kawałki i teledyski Tupaka, tak samo lubię Parka walki, dlatego porównałem go do Tupaka.
<laughs> Zajebiście. E, ja mam jeszcze pytanie do Boxdela.
Mhm.
E, bo na początku pytałeś się Normana i Popka o uwagę. Ja, ja ile ważysz?
sto dwadzieścia z hakiem.
Czemu tyle dużo?
Ale co cię to obchodzi, kurwa?
<laughs>
Bo masz walkę. Szykuj się.
No spokojnie.
Here, ten press ups. ten press ups. Come on.
Zapierdolę tego. E, mo, mo, mocniejsze e, ten, no.
dziesięć pompek.
one hundred fifty kilograms.
Rzeczy i będzie.
Dobra, to jak Parke mówi, że dziesięć pompek, to ja mam pytanie. E, czy, jak, <laughs> czy, jak, czy jak robisz pompkę i schodzisz do dołu, to się podnosisz czy idziesz spać?
Jak można być takim chujem, kurwa, na telefonie tej?
Can't come up again.
<laughs>
Weź, kurwa, <laughs> wypierdalaj ode mnie i zadaj pytanie tutaj naszemu zestawieniu, a nie e, spinasz mi tutaj do, do mojego, do mojej tuszy nawiązujesz.
Zadałem. Zadałem.
No chuj cię obchodzi, kurwa, <laughs> czy ja się stary ten, czy ja zrobię pompkę, to spadnę z łóżka, czy nie, stary, co to jest za pytanie?
<laughs> Się czepiasz.
Dobra, trzymaj się, stary, <laughs> piona.
A ty kiedy masz walkę?
Znaczy, no ja mam z Golą i teory...
Kiedy? Kiedy? czternasty?
Nie, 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 to, ma, to będzie w tym roku, nie?
A.
Tylko Gola też tak nie do końca chce walczyć, nie?
Aha.
I to, to nie jest dla mnie też taka ten, nie?
He's lighter. No.
Znaczy, chcę walczyć i nie, kurwa, wiesz, nie, nie wie, nie wie na której gali, a wiesz, dużo jest obowiązków, ja też lubię, stary, zarabiać, nie? No i sam wiesz, że jak ja bym się miał tak wpierdolić w sport na przykład do tej walki, to chciałbym mieć ją pewną, że zawalczę na przykład na Fame, kurwa, czternaście albo Fame piętnaście, wiem kiedy sobie to gdzieś tam ułożyć i, i lecę, nie? No ale tutaj niestety, niestety tak, kurwa, nie do końca wiem, kiedy miałbym się przygotowywać, nie? Ale dobra, panowie, nie o mnie y, dzisiaj mowa. I jakie masz pytanko?
E, Cześć Boxdel, cześć, cześć Paweł, cześć Norman. Pytanie mam takie, jestem z Konstancina i mam na imię Tomek. E, po prostu e, Paweł, czy jest szansa na e, płytę w starym klimacie, takie nie wiem, Gang Albanii albo z Borixonem jak była płyta? Po prostu w starym stylu, tak jak robiłem to parę lat temu.
Musiałbym się naćpać i najebać, <laughs> ale na pewno coś dla was wyrzeźbię po walce. Może, no, może, może nie pijany i naćpany, na pewno już do tego nie wrócę. Ale do tego trzeba zwariować, trzeba mieć fajne warunki nagrywania, fajną ekipę i, i wtedy ten.
Szkoda.
Na pewno nie będę nagrywał katolickiego rapu do końca życia, także czek- czekajcie, za niedługo na pewno coś wymyślę. <laughs>
A drugie, a, a, a drugie mam pytanie do ciebie, Michał, jak mogę.
Jasne, zapodaj.
E, Michał, e, pytanie mam takie, czy e, zwycięzca walki Polak e, Ferrari dostaje e, ten samochód, czy jak to jest, e, jaki jest temat z tym związany?
Yy, jeszcze mógłbyś powtórzyć początek?
Czy jak, to, kto wygrywa ten samochód, czy to jest Amadeusz, czy to jest Polak? To między nimi jest e, decyzja, kto, kto dostaje ten samochód?
Ina- inaczej, no, w ogóle to jest zajebiste pytanie, bo miałem się o tym wypowiedzieć, bo ja...
Ja też chciałem się o to zapytać.
Tak, ja powiedziałem na konferencji, że samochód jakby jest już pewnie, za, że, że jest niby zagwarantowane, że to albo Adrian, albo Amadeusz jakby mają szansę go wygrać, ale pośpieszyłem się z tym, bo, bo gierka, cały, to, to auto cały czas jest w grze.
Właśnie.
Każdy ma cały czas szansę coś odpierdolić, nie?
I ja się chciałem zapytać, jeżeli chodzi o medialną walkę, nie? A jeszcze przed odejściem nas, wypuszczeniem nas na konferencję, tam w kółku mówiliście, że auto jest w grze. Jak już siedliśmy przy stole, auto już było Polaka i tego, a, a ja i Parkę to co, kurwa?
Tak.
E, e,
To, to jest, to jest, to, to jest prawda, jest...
<laughs> no.
A,
Bo może nasza walka medialna, może nasza walka, walka medialną będzie, może to będzie zajebista walka i może to auto, y, może będzie należało się jemu, albo mi. Dlaczego tak już postawiliście to, że to już, dobra, zmiana rękawic, kurwa ten i auto wasze, kurwa, ram pam pam pam.
e, to jest moja wina, bo e, nie, auto jest w grze dalej, ja po prostu się za bardzo pośpieszyłem, bo jakby widząc to, co się dzieje na tej konfie, no to widzę, że wiesz, że to oni są tak jakby, kurwa, pewnego rodzaju bohaterami tego przedsięwzięcia, tej, tego eventu, ale rzeczywiście to auto dalej jest w grze i dalej każdy ma szansę je zdobyć, bo nawet w ostatnie trzy dni przed galą, jakby się odpierdoliło coś, co przyćmi walkę Polaka i Ferrariego, no to znowu te zestawienie zdobywa szansę.
Ale tu nie mówimy o samej walce, tu chodzi tylko o, o dym przed walką, czy o samą walkę też?
Tu, tu chodzi o całokształt. Dym przed walką, jeżeli jest duży, ale walka będzie chujowa, to też ta...
A jeżeli ja z Parka dam zajebistą walkę i walka będzie chujowa, to mamy szansę? No to kurwa.
Jest szansa, tak.
To, to, to wybiera, z, zarząd wybiera i chłopaki z firmy te, też według szumu medialnego i według tego, co się również wydarzy po samej gali, nie?
Dobra, dzięki.
Tak.
Czyli jeżeli będzie zajebista awar- awantura w oktagonie i te cyfry tego szumu medialnego po gali również będą wysokie, no to wtedy również e, jest szansa na to, żeby, żeby wygranym był ktoś inny.
Jak chcecie, ja mogę zapłacić paru bandziorom, rozpierdolą tą, tą galę, tą, tą po tym, <laughs> po, po naszej walce i tutaj się jakoś podziałkujemy, co? <laughs>
Tutaj podziękuję, tutaj są chłopaki z ochrony, którzy nie do końca są zadowoleni z tego pomysłu. E, dobrze, le, lecimy z kolejnym, z kolejnym pytaniem. No, halo.
Halo, siemanko.
Siemanko. E, o, siema Smoła, witam.
Tutaj Smolasty mówi, siemano.
Siemasz, mama.
Słuchajcie, panowie, chciałem was serdecznie pozdrowić na starcie wszystkich troj Goro. Nie wiem, jak to się odmienia. Nie byłem nigdy dobry z takiego z polskiego.
Wszystkich troje.
Wszystkich troje, tak. I ogólnie czuję się trochę, jakbym się do jakiegoś Hugo dodzwonił w dzieciństwie. Nigdy mi się to nie udało, ale w końcu się udało teraz. I ja tutaj nie dzwonię z pytaniem, ale bardziej do Popka, z takim chciałem się postawić w formie obrońcy trochę, bo jest jakaś część, yy, grupa ludzi, która podważa jego trzeźwość. Ja bym tutaj chciał powiedzieć w formie jego obrony, że nieraz się przycięliśmy na festiwalach i Popek, kiedy wokół wszyscy kurwa lecieli w grubym balecie, Popek sztywniutko, kulturalnie, na trzeźwo, także tylko tyle dzwonię w tej sprawie i to jest niepodważalna rzecz, bo widziałem to na własne oczy nieraz na festiwalach i tyle.
Dzięki, Smolasty.
Trzymajcie się, elo.
Trzymaj się. No, czyli tutaj... Halo, halo, kogo mamy na linii?
Siema, siema, Rafał z tej strony.
Siemanko, siemanko. E, skąd jesteś i jakie masz pytanko?
Mm, Lublin i mam trzy pytania do każdego po jednym.
Okej.
Mm, Dobra, to do Normana będzie pierwszy. Yy, czy by był zainteresowany walką z Kubańczykiem w K jeden, bo mu nieźle idzie Kubańczykowi i...
Good. Yeah, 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 yeah. People's asked me this question. It's interesting. Yeah, I, w- I probably would.
Dostawałem już to pytanie i muszę powiedzieć, że pewnie bym był zainteresowany.
Uh, I don't know what weight category he is. I think maybe he's like eighty kilograms.
Nie wiem, w jakiej on jest kategorii wagowej.
Maybe we would fight eighty kilograms or something like this at a catch weight. And it's his uh, it's his style, you know. It's he's kickboxer, very good kickboxer.
No, on jest kickbokserem i to bardzo dobrym.
And I think his last fight he finished the guy with leg kicks, so it's never really been done too many times.
W ostatniej walce chyba wykończył przeciwnika kopnięciami właśnie.
Uh, I fight him in his discipline, no problem, and then we can have a rematch in M M A.
Ale to by było ciekawe.
<laughs>
Chętnie stanąłbym
No to już
No problem.
z nim w ringu, a później możemy zrobić rewanż w M M A.
kwestia, kwestia już dogadania, myślę, że fajnie by się to oglądało.
Yeah, interesting.
Yy, dobra.
Interesting.
Mm. Drugie pytanie to jest yy, do Boxdela.
Okej.
Yy, czy były rozmowy na temat walki z kimś z polskiej wersji? Jano, Finol?
Mm, nie było, ale widziałem, że Chinol jest w zajebistej formie, przynajmniej fizycznej. Nie wiem, jak się bije, ale jest to postać, która na pewno wzbudziłaby zainteresowanie.
No, też mi się wydaje, że właśnie znaleźćby mu kogoś odpowiedniego i fajnie też by się to oglądało.
Tak. No tam, tam z, tej, z tego środowiska kojarzę tylko Chinola, Jano nie kojarzę akurat.
No i ostatnie... Hmm.
Eee, ale Chinola tak, jak najbardziej.
Aha, no ja słucham chłopaków, także, także myślę, że fajnie wyglądali. I ostatnie to do Popka. Yy, czy był właśnie, czy by był zainteresowany walką z Bestią, Piechowiakiem?
Z Piechowiakiem? Jeżeli by się dogadała federacja, bo to musicie zauważyć, tam jest kolejka do mnie i ja nie mogę walczyć z czterema naraz zawodnikami, wiesz, w jednego wieczoru i musiałem sobie wybrać. Ja podeszłem tym razem, miałem czterech, miałem Piechowiaka, Szeligę, kogoś tam jeszcze, kogoś tam jeszcze. Ja chciałem zawalczyć z najlepszym z nich, czyli z Parkę i tutaj dobrałem sobie, nikt nie może mi powiedzieć, że wybrałem sobie najsłabszego przeciwnika. A jak to będzie w przyszłości, to muszą się dogadać, to też muszą się zgadzać jakby nie tylko jakby, nie wiem, dopasować się po prostu fajtersko, ale też zasięgi, nie zasięgi, to wszystko ma, to wszystko ma wie, wie, duże znaczenie i, i przede wszystkim włodarze, bo ja tutaj się sugeruję gdzieś tam tym, co mi podsuwają włodarze. Ja sobie sam fighterów nie wymyślam. Dostaję tutaj jakąś ogólną listę, z kim mógłbym zawalczyć i z tej listy sobie kogoś mogę wybrać. Także wybrałem najmocniejszego, a jak będzie po tej walce, no jeżeli Bóg, jeżeli Bóg da i wygrałbym z Parkiem i bym, yy, wtedy bym celował jeszcze wyżej. Jeżeli bym z nim przegrał, to na pewno niż bym wyżej raczej nie szedł, może wziąłbym sobie jakiegoś tam ogórka, żeby, żeby zrobić sobie tam, wiesz, walkę do przodu i tyle. Ale tak na razie nie wybiegam tak w przyszłość. Jeżeli by się, jeżeli włodarze by uznali, Popek, słuchaj, ta walka fajnie się sprzeda, yy, Popek Piechowiak. Kurwa, róbmy to. Jeżeli, jeżeli nie, szukamy kogoś innego.
Aha. No, no, rozumiem. Dobra, to ja tyle. Powodzenia chłopaki na walce, jeden i drugi, niech wygra lepszy. Na razie, cześć.
Dziękówka za telefon.